Daria, widzisz tego wstrętnego nauczyciela? To właśnie z jego lekcji będziemy dzisiaj uciekać.
O nie! Ale on zły taki, wygląda niesamowicie strasznie. Jak taki mini Hulk.
Patrz, Daria, a tu jest przejście, gdzie ja mogę przejść, a ty nie możesz przejść aktualnie, popatrz. <laughs> Ja tu mam tajne, słuchajcie, przedmioty. Jakieś picie, pelerynę niewidkę i ostry sos. O ty, patrzcie, ten chłop też chce wejść, jakiś inny uczeń. Widzisz go, Daria?
Serio?
Jakiś team. Boże, armia ludzi, jakieś kotki, team.
No.
Całą klasą uciekamy dzisiaj, słuchajcie.
Idziemy?
Tak, idziemy. Idziemy, słuchajcie, wychodzimy z lekcji. Uczeń teraz, y, nauczyciel nic nie widzi. Wychodzimy sobie, jak gdyby nigdy nic. No i mamy nasz pierwszy checkpoint. Strzałeczka nam pokazuje, gdzie musimy dalej iść, moi drodzy.
Wow.
I co?
Do przodu.
Lecimy. Chcę zobaczyć Darię, jak leci, uwaga.
Wow! Jestem żywa.
Jestem, za, za, jestem zdziwiony, że ona wiedziała, że tu w lawę nie wejść. Myślałem, że biegnie po prostu przed siebie.
Jestem mega!
Dobra, lecimy, skaczemy, bum.
Adrian! Woo!
Słuchajcie, piszcie koniecznie w komentarzach, słuchajcie, jak myślicie, ile będziemy mieli śmierci, ile ja będę miał śmierci, ile Daria będzie miała śmierci.
Wow, jestem pierwsza.
Może będziemy je liczyć, może nie, bo będzie ich dużo, zobaczymy. Lecimy uciekać z tej szkoły, o! O!
<laughs> To już pierwsza.
Właśnie to widziałem, dosłownie przed, prosto przed twarzą miałem. Dobra, hop, hop, hop i hop, dobra.
Ty tak szybko to zrobił?
I teraz twoja kolej. No, dajesz radę, dajesz radę.
O!
O! <laughs> Twoja głowa lepsza nie zniknęła.
Nie! To jest ciężej niż wydaje się na pierwszym.
Dobra, ja cię... Ja cię dopinguję tu z tyłu, słuchajcie. W razie czego, jak będzie ciężko, to mam klawiaturę Darii obok, to im pomogę. O!
Nie! To było nieprawilno! Cheaterstwo! Cheaterstwo gierki!
Za szybko skaczesz. Za, na pewno za szybko skaczesz. Dobrze. Teraz na przykład za późno. <laughs>
Dobra, dobra. Zbieram się, zbieram się. Uciekam z szkoły też taki, no.
No jednak, słuchajcie, no. Uciekanie ze szkoły jednak nie jest łatwe, moi drodzy. No jak sami widzicie, nie, nie jest łatwe.
Nie dla mnie. <laughs> Ja to niekiedy nie przejdę.
Teraz już, teraz już wiesz, czemu nie uciekałaś ze szkoły wcześniej.
Od razu zauważę, że jestem bardzo dobrze.
Daria jest wzorowym uczniem, słuchajcie.
Wszystko ma okrył uciekanie z szkoły.
Może, może spróbuj na kalkulator, może będzie łatwiej. Dawaj, dawaj na kalkulator może.
O?
O, widzisz, kalkulator łatwiejszy i krzesełko, bum.
O?
Dawaj. I to. I wsio. Byłaś tak blisko, Kiciu, nie!
<laughs> Okej. Adi, ty już mnie pokazał, jak to robić. Ja teraz wszystko powtórzę.
Tak. Już mamy...
<laughs> Nie jestem dobra w tomu.
Słuchajcie, pięć godzin później, słuchajcie, to jest trening. Teraz dzisiaj trenujemy, to trenujemy, a potem już będziemy umieli wszystko.
Wiesz co, nie oczekiwałam, że to takie ciężkie. Pierwsza przeszkoda jest za mną.
Daria, patrz, będziesz gruba.
Serio?
Kupuję, żeby Daria była... Wiesz, byłaś gruba i tłuszcz się zabił! <laughs> Byłaś przez ułamek sekundy. <laughs> Ale beka, pierwszy raz coś takiego widzę w Robloxie, ty. Kicie, jak ci tam idzie? Pomóc ci?
Nie.
Nie, dajesz radę? Dobra. O, o, uwaga, to jest to! To jest ten etap, moi drodzy, to jest to!
Proszę, Boże, daj mi sił. Ja chcę uciec z tej szkoły. Więcej to nie wytrzymam.
Dobra, Kicio, ostatnie skakanie takie po lawie, Przyna- przynajmniej na razie, nie? Przynajmniej na razie. Słuchaj, ale to łatwe, to łatwiejsze się wydaje, bo tutaj są bliżej. Wydaje się łatwiejsze przynajmniej.
Wiesz co, kiedyś ja była bardzo dobrze fizycznie w ochronie.
W W, tak? Ulubiony przedmiot W F to był, tak?
Tak.
Tak? Mój też to był W F.
O,
Jesteśmy, ty, to poszło, no już rozgrzałaś się, rozgrzałaś się, to już poszło za drugim razem, nie?
o, jest!
O, tutaj skakanie, ale teraz takie troszeczkę inne, moja droga, popatrz, patrz. Tutaj trzeba tak zrobić, o. Najlepiej patrzeć sobie...
<laughs>
No, też się, też się, też się...
Ja nie jedno.
Poświęcę się z tobą. Dobra, bierzemy w Darię, leci! Bum! Boże, skaczesz tam, gdzie jest najmniej miejsca w ogóle, dobra, no. Jak jest już lecimy po... O, tam za tobą ktoś się rozsypał dosłownie! <laughs>
Ja nie rozumiem, dlaczego to takie ciężkie.
O, patrz, ten chłop przed sobą leci, widzisz? Patrz, patrz, jaki zawodowiec. On lewo-prawo skacze, bo wtedy więcej miejsca jest.
A,
No.
my naprawdę to nagrywamy? Ile razy to pomrę?
Tak. Czy mamy dla wierzę w ciebie? Kicia, wierzę w ciebie. Daj, o, dasz radę! Dobra, to teraz idziemy dalej, dawaj do strzałki.
Co to jest? O! Ty co, mnie pali?
Żygam ogniem, bo zjadłem tabasco.
Nie!
No. I uwaga, leci. Leci orzeł!
<laughs>
No. Leci nasz uczeń kochany, najlepszy. Nie chce chodzić na zajęcia. O nie! O, no! Strzałka, strzałka. Za drugim razem.
Ja to zrobię z drugiego? <laughs> Z drugiego razu.
I bum.
Ja generalnie nie wiem. O!
O! Za pierwszym! Mamy progres, moi drodzy.
Wow!
Mamy progres, już lecimy jak...
Wow!
O!
Fuu.
Jakaś kazina, patrz, idzie. Patrz, patrz, o. Wystrzelam w kosmos, to jest, prankuję ją, spokojnie, prankuję ją w szkole. Patrzcie, ona se skacze i bum! <laughs> Ale złapała checkpointa, już to się nie liczy. Jeszcze raz ją, jeszcze raz ją wystrzelić, czekaj, czekaj.
Adrian, jesteś niemiły. My musieli razem wszystkie wciekać z szkoły. Dlaczego ty to robisz?
Dobra, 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 niech nie będzie, niech nie będzie, nie będę na nią robuxów spędzać. Za drogo kosztuje strzelanie. Miała farta, że checkpointa. O, Daria, to za pierwszym razem tutaj. Pipi, pipi w ogóle, nie, nie ma już tutaj żartów, słuchajcie, z Darią, no już powoli ściśnie na pewnej.
Uuu.
O, Daria, tutaj trik z kamerą się przyda.
Patrzcie, moi drodzy, jak, moi drodzy, to się robi. Odwracasz ekran w, w swoją twarz i robisz, walisz kamerą po prostu w tą rzecz. Jak się przechodzi, to oznacza, że ty też spadniesz. Jak się odbija, o, jak się odbija, kamera się przybliża do ciebie, to oznacza, że tędy można przejść.
Pójdę pewnie tam, gdzie poszedł Adrian, to oznacza, że będzie dobrze.
No to też prawda, jak ktoś przelazł, to też ty przejdziesz, nie?
Mhm.
Dobra, i tu kolejna, słuchajcie, środkowa. O, środkowa jest dobra, od razu, dobra, pierwszy, za pierwszym razem. O, i mamy co, mamy co, mamy co, mamy co, mamy? Jesteśmy w ściekach. Fu! Stinki ścieki, Kiciu, ty to widzisz? Patrz, brakuje nam dosłownie centymetra chyba tutaj.
<laughs> Adrian!
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
A znajdzie mnie.
Aha, widzę cię.
<laughs>
Co ty tam? Patrz, to, to, co ty masz głowę w ścianie? Ty to widzisz?
Uciekam z szkoły. No co?
Się chowanego gramy?
U wszystkich, u wszystkich szpionów swoje metody.
Patrz, Kiciu, mam gidę, mam, Daria, słuchajcie, mam idealny plan, patrzcie. Tutaj trzeba przechodzić przez te wszystkie strzałeczki, tam pełno jakichś szlamu. Generalnie sama po prostu jakaś najgorsza rzecz na świecie. Ale tutaj mamy tak blisko, żeby przeskoczyć. Może damy radę, co?
Co to jest?
O!
O!
Prawie. Prawie.
Adrian, nie dał rady.
Prawie. Patrz, patrz.
Dlaczego tak?
No bo wtedy będziemy, będziemy musieli tego wszystkiego przechodzić. O! Nie, zrobił chłop jakąś ścianę niewidzialną tam. Nie da rady chyba. Dzień dobry, Kicie, czeka na ciebie. Halo? Halo? Nie spadnij z rury. <laughs> Słuchajcie, ona lubi igrać, lubi igrać z życiem, słuchajcie, naprawdę. Widzę, bardzo lubisz. Na, na krawędzi żyjesz, na krawędzi żyjesz.
O, kto to jest?
Słuchajcie. Pum, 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 pum.
On co mnie chce zabić? Adrian!
Jestem,
Adrian, jakiś chłop mnie zabił!
jestem nauczycielem, to ja.
A ty jesteś?
To ja, Kiciu, to ja!
To ty?
Jestem nauczycielem!
Nie! Nie, no proszę, no ja tu i tak umieram. Adi!
Teraz, słuchajcie, jedynymi uczniami, którzy dzisiaj wyjdą z tej szkoły, to my! To ja i nauczyciel tak naprawdę.
Nie!
Teraz jak ktoś będzie przychodził, to mam dla niego fajną niespodziankę, jak ktoś będzie obok. O, patrzcie, pierwsza ofiara! Jakaś Jessie U W. Patrzcie, czeka, czeka. Nie wie, że, nie wie, że tutaj zaraz dostanie jedynkę, słuchajcie, ze sprawdzianu. Jessie U W! Kobieta Daria się rozsypała, niestety tam gdzie Jessie. No patrzcie, ona czeka. A!
<laughs>
A!
A co ona zrobiła?
Ona też umarła! O nie! Nie, jak umarłem, już nie jestem nauczycielem! Nie dałem rady jej dać nagany! Umarłem! A, szukałaś mnie. Jessie U W wystrzelił w kosmos za karę, słuchajcie. Jesteś w kącie teraz i to teraz! Co? Co ona tam pisze w ogóle? Co ona tam mówi? Myślałem, że to jakiś haker. Dobra, Kiciu, ty dajesz sobie radę. Świetnie dajesz sobie radę, Kiciu. Tak trzymać generalnie, dobra? No dla nas to już easy peasy, słuchajcie. Daria już się nauczyła, jest koksem zawodowym. O nie!
Bycie spokojnym i cierpliwym.
<laughs>
Dalej największa słabość.
No, nie potrafił.
A!
Ha!
Miss Gaga. O nie, ona zna Miss Gagę. O nie, awaria, słuchaj, jak Daria, musisz tu podejść.
Nie mogę.
Gdzie ty?
Boże, ja nie mogę.
Dobra, jesteśmy na siłce! O.
<laughs>
Na sali gimnastycznej. Jestem progracz.
Ale jestem prograć.
Ale to jest zabawne, jakie ludzie, no co ty? Ale ja jestem progracz, ty patrzcie, ona myśli, że jest najlepszym... E! Umarłem. O, ona myśli, że jest koksem.
Tak.
My jej zaraz pokażemy, kto jest koksem, słuchajcie, prawda? Ale z was prograczy! O! Teraz nam powiedziała, że ale z was progracze. To prawda, jesteśmy prograczami. To prawda. Jessie teraz sobie idzie i uwaga, i nagle BUM! <laughs> Witam, Daria, idziemy, uciekamy od Jessie, szybko! Uciekamy! Uciekamy od niej! Uciekamy! Uciekamy! My tak naprawdę sami uciekamy ze szkoły! Nie ma nas tutaj, uciekamy! Bum!
Nie!
Nie, Daria, szybko! Jessie cię goni!
Nie!
Już jest za tobą! Oddycha ci na plecy!
Nie!
Nie! Przegoniła nas! Czekamy z naszą nową koleżanką zaprzyjaźnioną się w trakcie gry. WoW, przeszłam. Dokładnie tak, dałaś radę. Tak jak Daria też dała radę. Dajemy wszyscy radę. O, kolejne skakanie ciężkie, dobra. Damy.
<laughs>
Chyba nie damy rady na tak szybko, dobra. No jak Jessie, da, Jessie U W sobie daje radę, no to to chyba Daria też da radę, nie?
Ja nie jestem Jessie.
No ale jak Jessie się dała radę, ta Jessie z czwartej klasy sobie dała radę, no to my chyba z tej piątej damy też sobie radę, nie?
No nie!
No słuchajcie, ja idę, idę, idę Jessie pokazać, kto, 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 kto potrafi lepiej.
Proszę.
Nie ma mnie, zniknęłam, że peleryny niewidki.
Hmm?
Daria, Jessie się z ciebie śmieje. Głupawa, ty co? Da, ona cię wyzywa. Daria, Jessie cię wyzywa.
Serio?
Napisała, że jesteś głupawa. O, umarła na samym końcu, patrz! Tak wyzywa, a wcale nie lepsza. Boże, jaka wielka sala. Co to jest w ogóle?
Nie wiem.
Co to jest, stołówka jakaś?
Wiesz co, wygląda może na jakąś utopioną bibliotekę czy coś takiego?
Co to jest? Nie, no biblioteka już była w teorii, nie?
Serio?
No, ale tu są ławki, nie, to chyba może jakaś sala wielka. O nie, Jessie cię znalazła! Wyprzedza cię!
Serio?
Jessie się wyprzedziła dosłownie, ty. Musiała, słuchajcie, chyba, chyba mama ją zawołała, słuchajcie, do szko- musiała do domu szybko wrócić. A ja nie mogę się ruszać teraz. O, mogę się ruszać. Ty, patrzcie, mogę grać z tej trzeciej osoby, ty. Bum. Bum. Ty. I teraz ona idzie. Ale beka, ty. Ja pierwszy raz w życiu tak gram, gram z innej, nie widzę siebie i gram. Gram z trzeciej osoby, widzicie to? Gramy w Brookhaven zaraz jak przyjdziemy. Nie gramy żadne Brookhaven, wystrzelam cię w kosmos. <laughs> Ale jakie w ogóle incepcja, ty grałem z oczu innej osoby. Teleportowało nas, hello, dzień dobry. Ale wielki gumka. Co to jest? Widzisz, Kiciu, wszystko? Widzisz, co tu się dzieje?
No.
Nasze sprawdziany, stare. Bardzo ładnie tutaj wszystko zrobione. O!
A!
I pełno sprawdzianów naszych! O! Sprawdziany zabijają. Sprawdziany, słuchajcie, same jedynki tutaj są, bo dosłownie wlazłem w nie i mnie zabiły. Kiciu.
Nie!
Zapraszam, Daria, na kartkówkę.
Bardzo ciężko mnie tu.
Mamy tu kartkówkę nową, popatrz. Popatrz, Kiciu, tu jest twoja jedynka, widzisz to? Wejdź w to.
Gdzie?
Popatrz, wejdź, zobacz to. Tu jest twoja jedynka, widzisz?
Uuu. Jaka jedynka?
No bo...
Adrian! Adrian, idź tu!
Tam były...
Ej, idź tu!
To były nasze sprawdziany, słuchaj, stare. I nas zabiły, jak je dotknęliśmy. Jesteśmy już na dworzu!
No?
Dosłownie czuć, czuć dosłownie już powietrze.
Labu!
Świeże powietrze już jest. O Boże, to wygląda trudne.
O, o nie, to takie ciężkie patyczki.
To wygląda...
Adi, co robić?
Możesz sobie pominąć ten poziom, słuchaj, jak chcesz. Masz pominięcia, musisz strzałkę na górze kliknąć.
O!
Już to rozgryzłem. Ale w sumie nie są takie trudne, bo możesz się po nich wspinać trochę.
No? A! Nie, no na patyczku, no
Nie! Pod sam koniec widziałem, jak wpadała.
Ostatni patyk. No teraz już, że wsio, już, że...
Dawaj, klikaj strzałkę. Bum, ostatni poziom to jest, słuchaj, Daria. Ostatni poziom, jesteśmy już na mecie. I w domu. O, czerwone, czerwone, czerwone. I jesteśmy w domu, Daria. Mamy nagrodę.
Serio?
Nagrodę za ucieknięcie. Uwaga. A, za pięć minut dopiero. Co?
O!
Jak to za pięć minut? <laughs> Widzisz, co ja robię? Co się stało? Co się mi stało? Co się dzieje? Znowu się ruszyć nie mogę! Daria, pomocy! O, widzę cię.
Woo!
Leci Daria, Chryste Panie, piracie drogowy, piracie powietrzny. Aaaa! O!
Ty się wiesz? <laughs>
Zamieniłem się z tą ciałami.
To prawda. Jestem bananem.
To jesteś bananem, Daria.
Jestem bananem.
Teraz ja się kręcę, ty się, ty się kręci. O! Zabrałem Darii ciało! Co jest grane? Ty pierwszy raz coś takiego widzę. Widzicie ten przedmiot? Jesteś małym bananikiem. <laughs>
Adrian! Ja nie chcę być bananem.
O, dobra, patrzcie! Mamy darmową nagrodę, Daria, wchodzimy w to, zobaczymy, co to będzie.
Co to będzie?
Uwaga, bum!
Czekaj.
Zdobądź! Zdobądź, co to jest? Co to jest? Co to jest? Zdobądź!
Nie, nie ma, wsio, pięć minut proszło i nie ma, ty.
I co? I nic?
Nic. Oszukali. I tam coś wziąć o tak вот.
O, mam, mam bazukę. Bum. Bum. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
No i to jest nagroda, moi drodzy! Bum!